No dobra, chcieliście, to macie. Zaczniemy sobie dzisiaj cykl o instrukcjach wojskowych. Na razie od broni palnej, bo do tych mam dostęp, ale jak mi wpadną... A nie, mam jeszcze od systemów oporządzenia. Ale zaczniemy od instrukcji od karabinów i od najstarszej, którą mam, czyli M16A1 z kwietnia 1977 roku. No i co? Pokażę Wam teraz, postaram się nie rozgadywać. Pokażę Wam w skrócie, jak wygląda moim zdaniem bardzo dobrze zrobiona instrukcja do karabinka wojskowego przeznaczona dla żołnierza, a nie dla cywilnego posiadacza broni. Weźcie poprawkę na to, że to jest print sprzed prawie 50 lat, zrobiony w stylu lat 60. Wtedy były takie możliwości drukowania, wtedy był taki styl przekazywania informacji, taki styl robienia ilustracji. To może dzisiaj razić, ale na ówczesne czasy no takie były możliwości. Okładka, tytuł, Operator's Manual, obrazek, czego to dotyczy, nazwa, spis treści, data wydania i numer TM, czyli to są numery takie, po których szuka się po prostu poszczególnych instrukcji u nich w archiwum. Po lewej stronie ostrzeżenia bardzo ogólne, tam o tym, że trzeba uważać przy składaniu, jakiej amunicji używać, co zrobić, jak nie wystrzeli karabin, tak? Najważniejsze rzeczy związane z bezpiecznym strzelaniem, a nie mówię tu o blosie. Jedziemy dalej. No oczywiście powtórzony tytuł, odniesienie do zewnętrznych jakichś kwitów. I co mamy dalej? Dalej mamy odniesienie do kolejnej strony, szóstej, i obrazek pasa, który standardowo wyposażony jest karabin, oczywiście z numerem ewidencyjnym, bo u nich wszystko taki numer ma. Tutaj to tam był odpowiedzialny za stworzenie tego wszystkiego. I dalej znowu mamy ostrzeżenia o tym, kiedy przerwać strzelanie, o tym, co się dzieje, kiedy woda się dostaje do lufy i żeby też nie strzelać, o tym, że jeżeli karabin wydaje dziwny odgłos przy strzelaniu, to natychmiast przerwać strzelanie i tak dalej, i tak dalej. Tak, czyli znowu mamy, to były ostrzeżenia i tu dalej są ostrzeżenia. Czyli to wszystko musisz wiedzieć żołnierz, zanim w ogóle zacznie strzelać. I tu jest dosyć ciekawa ramka, w której w skrócie napisano, że jeżeli będziesz przestrzegał zasad zawartych w tej książeczce i przeprowadzał właściwą obsługę, twój M16A1 będzie strzelał, strzelał i strzelał. Jeżeli wykonasz prawidłowo swoje czynności, a karabin przestanie strzelać, Idź ze swoim karabinem do sierżanta, on będzie znał odpowiedź. I przechodzimy już do mięska. Facts about your rifle, czyli podstawowe informacje, które musi wiedzieć żołnierz. I zobaczcie, ile ich jest. Bardzo ogólny opis tego karabinu, tak? Z czego składa się system? No z karabinu, magazynka i pasa, że jest lekki, gas operated, czyli tamtym z DI, chłodzony powietrzem, zasilany z magazynka, strzelany z ramienia, karabin, który może strzelać w trybie samoczynnym i samopowtarzalnym. I dalej są jakieś tam ogólne uwagi właśnie typu tam, że są regulowane celowniki, że to jest aluminium dla zmniejszenia masy i tak dalej. I zobaczcie teraz, ile danych technicznych jest podanych w tej instrukcji. Masa z magazynkiem 20 i 30 nabojowym, efektywna szybkostrzelność semi, auto, maksymalny efektywny zasięg, czyli ogień celowany i maksymalny zasięg pocisku. Ogólny przekrój karabinka i koniec. Żadnych innych bezsensownych danych typu skok gwintu w lufie, jakieś nie wiadomo jakie materiały, czy jakieś długości. Nie! To jest żołnierzowi niepotrzebne. Niepotrzebny jest mu nawet skok gwintu w lufie. Dlaczego? Dlatego, że to jest wojskowy karabin, który będzie strzelał wojskową amunicją. Jedno i drugie dostarcza wojsko, żołnierz tego nie kupuje, więc nie obchodzi go, jaki gwint ma ten karabinek. I tu macie opis taki też bardzo ogólny, ale jednocześnie bardzo przejrzysty wszystkich zewnętrznych części karabinka, przy czym od razu jest w dwóch wersjach. Tu jest ze standardowym celownikiem, a tutaj jest ze celownikiem nocnym albo do strzelania w ciężkich, w trudnych warunkach oświetleniowych. Była pewna część karabinków robiona z czymś takim, tego wyjaśnienie będzie dalej. On się różnił muszką i różnił się też przeziernikiem. Dalej, co jeszcze wchodzi w skład zestawu, co żołnierz ma wydawane z magazynu? Pokrowiec na przybornik, cały przybornik, krótkie magazynki, długie magazynki i taki pokrowiec ceratowy, bo ten przybornik się przypina do oporządzenia, plecaka, szelek i tak dalej. Albo można to wszystko wyjąć, wsadzić w taki worek i włożyć to do kolby w karabinku. Tu mamy zestaw, którego ja niestety nie mam, to jest Top Sling Adapter Kit, czyli coś, co umożliwia zamocowanie pasa nie od spodu tu, a od góry na podstawie muszki. Widziałem to raz na jakiejś stronie u nas w Polsce na Facebooku, ale zanim zdążyłem kliknąć, to ktoś już to kupił.
To carrying case to jest pokrowiec na dwójnóg i przybornik do czyszczenia, standardowy bagnet M7 i muzzle cap, czyli plastikowa taki kondonik, zatyczka lufy, która ma zapobiegać wlewaniu się wody albo dostawaniu się zanieczyszczeń do wnętrza lufy. Dalej mamy urządzenie do strzelania ślepą amunicją z bardzo czytelną, jasną instrukcją, w której zaznaczono specjalnie, że co jest dla nich bardzo ważne, żeby nie dokręcać tego narzędziami, tylko żeby użyć dłoni, po prostu, najnormalniej w świecie. Podstawowe typy amunicji, tak, bez żadnych szczegółów. Żołnierz wie, pocisk zwykły, smugacz, treningowy, ślepy, takie oznaczenie kalibru, nie strzelaj taką amunicją, dbaj o amunicję, tak, dziękuję, do widzenia. Nic więcej tu nie ma. Używanie bezpiecznika, tak, z położeniami bezpiecznika, nazwą, określeniem trybu pracy i wyjaśnieniem, co się wtedy dzieje. Bezpieczne rozładowanie karabinu. Jak należy to zrobić? No widzicie, te ilustracje są jakie są, no, to są lata 60. Niestety tak to wtedy robiono, teraz można zrobić to znacznie łatwiej, ale i tak jest to na maksa czytelne. Zobaczcie, jakie są te opisy. To jest jedno, góra, dwa zdania, nic więcej, nikt się tu nie rozpisuje. Rysunek, jedno, dwa zdania, dziękuję, żołnierz wie, co ma zrobić. Rozkładanie karabinka opisane w podobny sposób. Oczywiście zwrócenie uwagi, first clear your rifle, czyli zrób czynności, które były na poprzedniej stronie. I dalej jest rozkładanie karabinka. Jeden obrazek, jedno zdanie, 3, 4, 5 słów, dziękuję, do widzenia. Nic więcej żołnierzowi nie trzeba. Zobaczcie przy okazji ciekawostka. Do wybicia zawleczki instrukcja zaleca użycia czubka pocisku, a z kolei do rozmontowania wyciągu iglicy. Tak? Czyli karabinek, który zobaczcie, tu jest taki wielki trójkąt z napisem hold, no further disassembly allowed, czyli nie jest dozwolone dalsze rozkładanie karabinka. I zobaczcie, że rozkładanie karabinka żołnierz może przeprowadzić do tego etapu za pomocą naboju i iglicy. Zestaw do czyszczenia, co zawiera, tak? Środek do czyszczenia, wyciory do fajek, wycior i przecieraki. No i oczywiście do czego co jest, tak żeby żołnierz się nie pogubił. I tutaj jak, co i w jaki sposób czyścimy. Znowu jeden obrazek, jedno zdanie wyjaśnienia, jeden obrazek, jedno zdanie wyjaśnienia i tak dalej. Króciutkie informacje. Na przykład zobaczcie, clean with RBC, czyli takim środkiem tam czyszcząco-smarującym. Co tym środkiem robimy? To. 4 punkty, dziękuję, żołnierz wie. Jak? No tak.
I tutaj podobnie, Bolt Carrier Group to samo. Co czyścimy i smarujemy, jak to robimy. I dalej. Zespół komory spustowej, dokładnie to samo. Jeden punkt, jedno zdanie, jeden obrazek, trzy słowa wyjaśnienia, wszystko jest zrobione, żołnierz wszystko wie. Instrukcja smarowania. LSA, czyli taki podstawowy olej w tym zakresie temperatur, a w takim zakresie olej arktyczny. Krótko i w temacie. Dwa zdania na górze, prościutki diagram wyjaśniający co kiedy. Dziękuję, do widzenia. Smarowanie. Znowu. Jak, co i czym, tak? Banalnie proste, banalnie przejrzyste, naprawdę świetnie. No, ten żołnierz na dobrą sprawę nie musi być mistrzem świata w czytaniu, aby poskładał te literki i będzie w stanie się tego nauczyć. Dalej, smarowanie, jeśli chodzi o zespół ruchomy, podobnie obrazek, wyjaśnienie, komora spustowa, to samo smarowanie, też wyjaśnione bardzo ładnie. I teraz, zanim złożysz, sprawdź swój karabin. Podane rzeczy, które należy sprawdzić pod kątem uszkodzeń, jakich uszkodzeń i nawet obrazki, jakie uszkodzenia mogą zdarzyć się w czółku zamka. Ostrzeżenie, że jeżeli części brakuje albo są uszkodzone, zgłoś się do Twojego rusznikarza. Zobaczcie, cała strona, nieduża, bo nieduża, ale jak mało jest tekstu, jak dużo, dużo jest obrazków. I tak jest na każdej stronie tej instrukcji. Składanie, no to wiadomo, tak? Zobaczcie, znowu dominują obrazki, bardzo przejrzyste, nawet pokazali, jak ułożyć pierścienie gazowe i dlaczego tak się robi, żeby gaz nie uciekał. Dalej mamy znowu składanie i znowu głównie obrazki, kilka słów wyjaśnienia pod każdym obrazkiem. Nikt się tu nie rozpisuje, nie pisze elaboratów, pana Tadeusza, czy nie wiadomo czego jeszcze. Kontynuacja składania, czyli tak, znowu to samo. Dalej. Sprawdź, czy wszystko zainstalowałeś. Wyciąg i sprężynę, kołek wyciągu, zamek, trzpień sterujący, iglicę, retaining pin, czyli ten kołek blokujący, tak? I tu z boku macie everything will work slick if you have assembled all the parts correctly, czyli że wszystko będzie poprawnie, gładko funkcjonować, jeżeli to poskładałeś. Jeżeli tak, ostrzeżenie dla żołnierza, że jeżeli cokolwiek mu się przycina albo są z czym jakieś problemy, to co to oznacza? Coś, żołnierzu, spieprzyłeś.
Rozkładanie jeszcze magazynka i czyszczenie 20 i 30 nabojowego i oczywiście ich składanie. PMCS, czyli Preventive Maintenance Checks and Services Before Operation and Functional Check, czyli sprawdzenie poprawności, znaczy co należy zrobić przed strzelaniem, czyli usunąć nadmiar oleju, sprawdzić funkcjonowanie poszczególnych części, sprawdzić działanie bezpiecznika i dalej możemy już przejść do strzelania. A tu macie wyjaśnienie różnic pomiędzy Standard Daylight Set, czyli zwykłym celownikiem z karabinków M16A1 oraz Low Light Level Sight System. To jest takie, jak ja mam w swoim M16A1, czyli diopter jest tej samej średnicy. Różnica jest taka, że przy przestawieniu na L ten diopter znajduje się troszeczkę wyżej. Standardowa mucha z pięcioma wycięciami blokującymi, a tutaj macie <clears throat> ten low light. I low light różni się tym, że oprócz tego, że przy L-ce ten diopter jest podniesiony, to jego średnica wynosi 2 mm, tak jak w przypadku tego. Ale jeśli się go opuści, czyli będziemy strzelać do 250 metrów, to już średnica dioptra wynosi 7 mm, a dodatkowo w muszce znajduje się materiał radioaktywny świecący, ale nie tryt, tylko prometium, który po prostu świeci i dzięki temu z tym dużym otworem i z tym świecącym patyczkiem łatwiej jest celować w nocy. No i oczywiście ostrzeżenie, że muszka zawiera małą fiolkę z radioaktywnym prometium. Należy uważać, żeby tego nie obijać, nie trącać, no żeby po prostu tego nie uszkodzić. I <laughs> bardzo ważne zastrzeżenie, nie czernić przedniego celownika, czyli muchy, bo popularne w wojsku u nas, u nich pewnie też jest czernienie przyrządów, czy świeczką, czy tam płonącą pastą do butów, żeby po prostu zlikwidować obtarcia na przyrządach i żeby obraz był wyraźniejszy. Jak ładować karabinek? Znowu obrazek, zdanie wyjaśnienia. Oczywiście ostrzeżenie, wyceluj w bezpiecznym kierunku. I obrazek, zdanie wyjaśnienia, obrazek, zdanie wyjaśnienia. Bardzo ważna rzecz i bardzo prosto wytłumaczona. Przystrzeliwanie karabinka Battle Sight 0, tutaj jest akurat 25-250, bo tak się przystrzeliwało M16.
I wyjaśnienie, jak to zrobić, co zrobić, ale to znowu jest w sumie ze 6 może zdań i po przeczytaniu 6 tych zdań, uwierzcie mi, naprawdę będziecie w stanie przystrzelać sobie ten karabinek. Ustawianie celownika przeziernika, ustawianie muchy i tu tabelka z wyjaśnieniem o ile jeden klik przesuwa celownik standardowy i low light, w jakiej odległości? Na 25 metrów 0,7 cm, na 102,8, na 205,6 cm. Dziękuję, więcej nie trzeba, wszystko jest jasne. Używanie tego systemu low light level, czyli jak żołnierz celuje, jak trafia, jak się rozjeżdża, znaczy jak się układa punkt celowania i punkt trafienia na 250 metrów, na 350 i na 460 metrów, jak wygląda obraz przyrządów celowniczych. Więcej żołnierzowi nie trzeba wiedzieć. On po prostu musi zapamiętać, że na 350 metrów to jest różnica pomiędzy punktem celowania i trafienia 11 cali w dół, a na 460 22. Tak? I będzie wiedział. Nie musi mieć żadnych skomplikowanych tabel. To nie jest precyzyjne strzelanie. Dbanie o i czyszczenie tego systemu celowania nocnego. I tu mamy Immediate Action i akronim SPORTS, czyli Slap, Pull, Observe, Release, Tap, Shoot. Jest nawet wyjaśnienie dla mniej kumatych, co to jest akronim. Tak? I co mamy tutaj? Dobić magazynek, przeładować, puścić rękojeść przeładowania, dobić dopychaczem zamka i można strzelać. Tak wygląda instrukcja przygotowania karabinka do strzelania. Cóż tu mamy dalej? Remedial action. If your rifle stops firing with a live round, czyli to jest powtórzenie po raz kolejny tego, co było tutaj. Zobaczcie, to jest dokładnie ten sam tekst, czyli co zrobić, jeżeli karabinek przestanie strzelać, a w komorze lufa jest gorąca, a w komorze znajduje się nabój. Tu jest postępowanie w razie, kiedy łuska utknęła w komorze i nie można jej wyjąć. Squib, postępowanie ze squibem. No i to jest takie szybkie czyszczenie, tak? Jak szybciutko wyczyścić karabinek. Jeżeli występują z nim w polu jakieś problemy, no to to jest taki szybki sposób wyczyszczenia broni, żeby te problemy po prostu rozwinąć. Unusual conditions, czyli to jest postępowanie z karabinkiem w ekstremalnym zimnie, w W klimatach gorących, w klimatach suchych i w klimatach pustynnych, tak ogólnie rzecz ujmując. Co trzeba robić, żeby ten karabinek po prostu sprawnie funkcjonował? Na co zwrócić uwagę, czego unikać, jak czyścić i tak dalej, i tak dalej. Znowu bardzo proste wyjaśnienie. Po zamoczeniu karabinka taka krótka instrukcja, co należy zrobić, z dużym ostrzeżeniem: nie strzelać, jeżeli woda jest w lufie. I co zrobić, żeby tej wody się po prostu pozbyć. I tutaj mamy to, co w cywilnych instrukcjach, czyli troubleshooting, czyli rozwiązywanie po prostu problemów, które mogą wystąpić z karabinkiem podczas strzelania. I znowu, zobaczcie, jak to jest skonstruowane. Problem, krótki opis problemu. Co trzeba sprawdzić, co trzeba zrobić. Obrazek, 1, 2, 3, 5 słów, w najgorszym wypadku 2 zdania. I to jest wszystko, co żołnierz musi po prostu wiedzieć, tak? Cała instrukcja jest skonstruowana w ten sposób, a na koniec jeszcze rzecz, o której powiem szczerze, nie wiedziałem. Odbijacz łusek dla leworęcznych, żeby nie leciały im po prostu w twarz. Tu tak, przypomnienie, że sierżant wie lepiej od Ciebie i pomoże Ci to wszystko posprawdzać. Zobaczcie, ile ta instrukcja ma stron? 56. Podejrzewam, że tu jest ledwie kilka stron maszynopisu, kilkadziesiąt obrazków i przekazana bardzo podstawowa, znaczy nie bardzo, przekazana wiedza, którą musi znać użytkownik tego karabinka, tak jak mówiłem wcześniej. Jego nie interesują szczegóły techniczne, nie interesuje go, z czego ten karabin jest zrobiony, jakie są części składowe, diagramy, rysunki rozstrzelone i nie wiadomo co jeszcze. Ta książeczka zawiera całą wiedzę, jaką musi mieć strzelec piechoty o swoim karabinku. Jeżeli czegoś nie wie, to od tego ma sierżanta albo zbrojmistrza, ma sam nie kombinować. Wszystkie rzeczy, które mogą mu się zdarzyć w tym karabinku, które jest w stanie usunąć sam, są opisane w tej instrukcji. Jeżeli nie jest ich usunąć, ma się zgłosić do przełożonych albo do specjalisty. Jest opisane rozkładanie, czyszczenie, przystrzeliwanie. Naprawdę nic więcej w takiej instrukcji nie trzeba. I ta prawie 50-letnia instrukcja, moim zdaniem, nawet dzisiaj może być wzorem, jak takie instrukcje należy tworzyć. I tym optymistycznym akcentem kończę. Dziękując przy okazji wszystkim naszym patronom za wsparcie naszego kanału, dziękując wszystkim widzom za to, że go oglądacie. Zachęcam do wspierania, zachęcam do lajkowania, komentowania, szerowania i żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie.